W poprzednich filmach zaprezentowałem niezbite dowody na życie po śmierci i opowiedziałem, gdzie po niej trafiamy. Wyjaśniłem także, czym tak naprawdę są sny oraz ukazałem, jak tragiczne konsekwencje ponoszą samobójcy już po swej śmierci. Przedstawiłem także kilka z wielu historii NDE, które udało mi się zgromadzić przez ponad 20 lat badania zjawiska śmierci i życia poza materialnym ciałem. Jeżeli jeszcze ich nie obejrzeliście, to zachęcam do kliknięcia w nazwę mojego kanału i zakładkę wideo, dzięki czemu wyświetlą Wam się wszystkie filmy, jakie do tej pory stworzyłem. Natomiast w tym odcinku pomówię o miłości i jej rodzajach. Zapraszam. Niektórzy twierdzą, że istnieje tylko jedna miłość. Po prostu miłość. Inni rozróżniają jej rodzaje w zależności od tego, kogo nią darzymy. Ja również dostrzegam, że istnieją różne rodzaje miłości. W swej publikacji wyróżniłem trzy. Pierwsza z nich to miłość, jaką generuje praźródło. Najmocniej doświadczamy jej, będąc w prawdziwym domu, lecz tak naprawdę znajduje się ona wszędzie i wszystko przenika, tak jak praźródło. Jednak na co dzień w świecie cierpienia, a zwłaszcza w świecie materialnym, odczuwamy zaledwie niewielkie jej natężenie. Jest to celowo zaprojektowana cecha tej rzeczywistości, mająca na celu łatwiejsze generowanie i doświadczanie cierpienia. Na szczęście dzięki odpowiednim praktykom można doświadczyć jej niemal w każdej chwili, czego postaram się Was nauczyć za chwilę. Najpierw jednak wyjaśnię, czym ta miłość różni się od dwóch pozostałych. Główną jej cechą jest to, że jest bezinteresowna. Praźródło bezgranicznie i bezwarunkowo kocha wszystkie stworzone przez siebie istoty. Nawet gdy część z nich, otrzymawszy wolną wolę, wkroczyła na drogę ciemności. Wszystkie one bowiem nieustannie pozostają jego częścią, mimo iż zdają się egzystować jako odrębne. Kiedy zatem odczuwacie bezwarunkową miłość do absolutnie wszystkiego, a wasze wnętrze rozsadzają szczęście i błogość, to zaiste doświadczacie prawdziwej miłości praźródła. Teraz nauczę was wspomnianej praktyki. Jest oczywiście sporo innych sposobów na doświadczenie miłości, na przykład różne medytacje, lecz ten wydaje mi się najprostszy i najbardziej efektywny. Dlatego też usiądźcie lub połóżcie się wygodnie i zamknijcie oczy. Możecie przedtem włączyć sobie jakąś spokojną, piękną muzykę, byle nie angażowała waszej uwagi zbyt mocno. Głęboko rozluźnijcie całe ciało. W swej książce opisuję rozmaite techniki, by uzyskać odpowiedni stopień odprężenia, lecz rzecz jasna możecie użyć także własnych. Grunt by były skuteczne. Gdy już osiągniecie dostateczny poziom rozluźnienia, wyobraźcie sobie, że z góry wprost do czubka głowy zaczyna spływać na was wiązka biało-złotego światła.
Jeżeli macie trudność ze zwizualizowaniem sobie tego, możecie sięgnąć po pomoc i na przykład skierować światło lampki w stronę własnej twarzy, oczywiście w bezpiecznej odległości i przy zamkniętych oczach. Starajcie się skupić na tej wiązce jak najbardziej, lecz czyńcie to spokojnie, bez napięcia czy wysiłku. Poczujcie, jak świetlista energia wpływa w was przez czubek głowy. Powoli wypełnia ją i spływa ku szyi. Następnie rozchodzi się po tułowiu i rękach. Nieprzerwanie płynie w dół, aż do stóp. Wyobraźcie sobie i odczujcie, że słup świetlistej energii przepływa teraz przez całe wasze ciało, wpływając przez czubek głowy, a wypływając przez stopy. Jest jak rzeka biało-złotego światła, która przepływa przez was z coraz większą mocą. Nie ma początku ani końca. Jest nieograniczona i nieskończona. Poczujcie, jak całe wasze ciało stapia się z nią zupełnie. Zaczyna rozświetlać się niczym żarówka, aż w końcu pozostaje czystym światłem. Wyobraźcie sobie, jak ten słup światła staje się coraz szerszy i szerszy, aż w końcu wy i absolutnie wszystko dookoła staje się jednym, nieograniczonym światłem. Nie ma już nic poza nim, a wy jesteście jego integralną częścią. Nie istnieje nic innego, tylko cudowne biało-złote światło oraz odczucie szczęścia i błogości. Nie musicie robić teraz kompletnie nic, dzięki czemu możecie przebywać w tym stanie tyle, ile zechcecie, delektując się nim dogłębnie. Poczujcie, że to światło jest właśnie praźródłem. Skąpani jesteście zatem w potężnej energii jego prawdziwej miłości. Być może na waszych twarzach automatycznie pojawi się błogi uśmiech. Będzie to dobrym objawem poprawnego wykonania tej praktyki. Ponadto uśmiech, nawet wymuszony, sprawia, że łatwiej jest odczuć wszelkie pozytywne energie, z miłością włącznie. Gdy się uśmiechamy, także nasza podświadomość otrzymuje sygnał, że powinna odpowiednio nastawić się i uruchomić w nas pozytywne programy. Warto więc od samego początku przystąpić do tej praktyki z uśmiechem. Prócz niego mogą pojawić się różne odczucia, takie jak wibracje, łzy wzruszenia i inne. Podobnego stanu doświadczamy przez cały czas, będąc w prawdziwym domu. Choć tam jest on zdecydowanie bardziej czysty, gdyż nie zaburza go posiadane ciało fizyczne. Ponadto nie musimy tam leżeć ani starać się go utrzymywać. Jest on bowiem czymś na tyle stałym i powszechnym, że skąpani w nim spokojnie egzystujemy, podróżujemy, tworzymy i wykonujemy najrozmaitsze zadania. Wykonujcie to ćwiczenie jak najczęściej. Podniesie ono bowiem wasze wibracje, co przejawi się na każdej płaszczyźnie waszej egzystencji. Ciału fizycznemu doda witalności. Uspokoi myśli, z czasem wyciszy negatywne programy podświadomości i polepszy wasze relacje z innymi ludźmi. Co jednak najważniejsze, sprawi, że po śmierci fizycznego ciała łatwiej powrócicie do prawdziwego domu. Będziecie już bowiem znacząco oswojeni z tą wysokowibracyjną energią miłości, która w tamtym świecie dominuje.
Teraz opiszę drugi typ, czyli miłość. Bardzo przypomina tę pierwszą, lecz nie jest już tak bezwarunkowa. Miłość objawia się wtedy, gdy kochamy bliskie nam osoby. Największy jej przejaw to miłość rodzica do dziecka. Darzymy nią jednak także członków rodziny, partnerów, przyjaciół czy zwierzęta. Pozwala nam ona kochać ich, mimo iż dostrzegamy w nich wady, a ich zachowanie często sprawia nam problemy. Łączy nas bowiem z nimi bardzo silna więź, więc trwamy przy nich, choć nie zawsze jest to łatwe. Chcemy, by żyło im się jak najlepiej, by byli szczęśliwi u naszego boku i łakniemy ich towarzystwa. Jednak miłość posiada tę wadę, że darzymy nią tylko konkretne istoty. Tym istotnie różni się więc od tej prawdziwej miłości. Wynika to z faktu, że żyjąc w świecie cierpienia, zapominamy, że tak naprawdę absolutnie wszyscy jesteśmy częścią praźródła, a zatem czymś więcej niż rodziną, jednym wielkim organizmem. Ostatnią i zarazem najmniej cenną jest miłość. Przypomina ona bowiem bardziej umowę handlową niż prawdziwą miłość. Cechuje ją niemal zupełna interesowność. Osoby, które nią obdarzamy, traktujemy dobrze, dopóki mamy z tego jakąś korzyść. Te zaś mogą być różne, finansowe, seksualne, społeczne i tym podobne. Czasami ta interesowność jest jednostronna, innym razem obopólna. Tego typu relacje z zewnątrz faktycznie przypominać mogą miłość. Co więcej, przeważnie osoby tkwiące w nich są przekonane, że to właśnie ona. Jednak łatwo rozpoznać, że tak nie jest. Wystarczy, by jedna z osób przestała uzyskiwać od drugiej korzyści, wówczas ta miłość pryska niczym mydlana bańka. Podobnie rzecz ma się w sytuacji, gdy w pobliżu znajdzie się ktoś, od kogo czerpać można większe korzyści niż od obecnego partnera. Teraz możecie pomyśleć, może i ta miłość nie jest najwyższej jakości, ale chyba lepsza taka niż żadna. To prawda, lepsza taka niż żadna. Pod warunkiem, że ilość dobra, jakim obdarzamy drugiego człowieka, jest większa niż ilość zła, jakiemu wyrządzamy przez naszą interesowność. Niestety nie trudno się domyślić, której miłości jest najwięcej w tym świecie. Dominuje tu bowiem materializm i brak prawdziwej wiedzy o tym, kim naprawdę jesteśmy. Aby ułatwić sobie jednak opuszczenie świata cierpienia, powinniśmy dążyć do kultywowania tej prawdziwej miłości. Dlatego starajcie się wykonywać ćwiczenie, które wam przed chwilą zaprezentowałem, oraz najważniejsze, starajcie się być dla innych istot bardziej wyrozumiali, pamiętając, że tak naprawdę wszyscy jesteśmy jednym, wielkim organizmem praźródła. A jeżeli chcielibyście dowiedzieć się więcej o naszym prawdziwym domu oraz o tym, jak do niego powrócić po opuszczeniu materialnego ciała, to zachęcam do zapoznania się z moją publikacją. Znajdziecie w niej także inne praktyki oraz kurs osiągania świadomych snów i podróżowania poza materialnym ciałem. Link prowadzący do książki znajduje się w opisie pod filmem. A na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam za to, że jesteście i pozdrawiam Was serdecznie.